Dobrze przycięta trawa. A przesuwamy czy jak? Gdzie? Dobra klasa. Plecaki, niepotrzebne rzeczy na trybunkę. Tak, ustawcie się ładnie w szeregu.
Ładnie, ładnie w szeregu, dawać chłopaki. Witam Was, chłopcy, mam na imię Marcin, jestem koordynatorem Akademii Mistrzów Cracovia, która zajmuje się szkoleniem dzieci. Na zbiórkę macie 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jako że to jest nasze pierwsze spotkanie, dlatego macie aż 10 sekund. W Krakowie taką zbiórkę mają 5 sekund zorganizować i stać już prosto i tak dalej. Jesteście gotowi do zabawy?
Tak.
Do treningu?
Tak.
Bardzo dobrze.
Prowadzenie, biegamy tutaj sobie w tym kwadraciku, prostokąciku. Wewnętrzna część stopy tylko. Tylko wewnętrzna część. Zobaczcie, tylko wewnętrzna część stopy. Prowadzimy lewa, prawa i zmieniamy w różnych kierunkach. I dawaj jeden bliżej, Alan, bliżej, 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 zabierz mu piłkę. Brawo. Które chcesz mieć boisko? Luis Nazario de Lima. Tutaj? Tutaj jest trudniej, nie? Bo tu trzeba na zbicia grać. Wiemy, o co chodzi, nie?
Start.
Już, czekaj.
Siebie zaczynamy to szybciej.
Zaczniemy wszyscy razem. Albo wszyscy, albo razem. 3, 4. Dawaj, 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 dawaj.
O, brawo!
Out. Zaczynamy. Ruszaj.
Przerzuć! Podaj!
Daj na drugą. Słupek, drugi słupek. Bramka 1-0. Wspaniale.
Dwa mecze.
Co?
Dwa punkty.
2 punkty zdobyłeś?
Tam.
Czy dwie bramki?
No, jedna bramka i tutaj.
Punkty to koszykarze zdobywają. No, a górne piłki jak tam? Oj, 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 bramka. Ruszaj. No, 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 no. Brawo. Ojej, ej. Dawaj.
To jest chyba Barcelona. Oho.
Na prostych Didi.
Ale strzelać bramki musicie.
<laughs>
Brawo!
A, z bramkarzem pogramy. No. Długa.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Popatrzcie, co się stało na tej trawie. Widzisz to, czy nie?
<laughs> Do kumpla.
Do mnie, do mnie.
Brawo, dobry. No. Rzucaj. 1-0. Didi. Daj do puścioszka. Rzut rożny. No. Jesteś?
Aj! Daj na banie, Didi! Didi! Jest. Brawo, bramkarz! Didi, daj petara będzie.
Mocno, tak, dobrze.
Brawo, bramkarz. To się ceni rozegranie od tyłu.
A to działa?
Tak, możesz coś powiedzieć, pomachać. Możesz pozdrowić piłkarzy Cracovii. Zobaczą.
No
Powiedz coś dla zawodników Cracovii.
Siema! I zobaczcie, macie zobaczyć Messiego!
<laughs>
Macie wygrać mecz! Nie bądźcie dziadami!
Powiedzcie, nie bądźcie dziadami.
Nie? Dziękuję.
Proszę, Szymon. Jak masz na imię?
Patryk.
Proszę, mistrzu.
Dziękuję.
Chyba, a chcesz jeszcze od tego pana tutaj? O, przyjechał też z nami. Co? A, jakiś chciał. Możesz sobie zabrać. <laughs>
Taki niepozorny, ale też gra w Krakowie.
A, wpadł do nas taki. Po prostu z Brazylii.